Miejsce przyjazne małemu dziecku. Takie właśnie jest niepubliczne przedszkole pod Jelonkiem w Idzbarku. Mamy już rok, ponad trzydziestu podopiecznych, w tym z okolicznych miejscowości i czterech opiekunów. Zapraszamy do przedszkola dzieci od dwóch i pół do pięciu lat oraz do klubu Malucha od roczku do dwóch i pół lat. Twoje dziecko jest dla nas najważniejsze. Stwarzamy dzieciom warunki, by mogły poznać siebie, swoje bliższe i dalsze otoczenie, by realizowały swój potencjał w atmosferze bezpieczeństwa i akceptacji. Sale są u nas przestronne, sanitariaty dostosowane do małych wychowanków, a jadalnia zaopatrzona w kuchnię opartą na surowcach z naszego gospodarstwa. Nad poczynaniami placówki czuwa Zofia Stankiewicz, dyrektor przedszkola pod Jelonkiem w Idzbarku.
Ja jestem mieszkańcką Idzbarka od wielu, wielu lat. Czuję się tu bardzo dobrze, byłam tu wiele lat sołtysem. Wiele lat byłam społecznikiem, w tej chwili jestem członkiem stowarzyszenia, które prowadzi szkołę po sąsiedzku, z którą współpracujemy bardzo blisko. I wiem, jak bardzo ważne jest, by właśnie rodzice mieszkający na wsi mieli swoje miejsce. Miejsce, gdzie mogą oddać dzieci i wiedzieć, że jest, są bezpieczne, że mogą iść spokojnie do pracy i że jeżeli trzeba, to jest do godziny osiemnastej, jeżeli trzeba, to jest do godziny dziewiętnastej i wiedzą, że nikt nie będzie krzywo patrzył, że dzieci zostają, bo to jest przedszkole rodzinne.